To jest no, głośny w ostatnim czasie projekt ustawy przyznającej Państwowej Inspekcji Pracy uprawnienia do ustalenia istnienia stosunku pracy. I to jest na etapie rządowych prac legislacyjnych. Oczywiście zakłada się, że zmiany mają wejść od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, ale może warto powiedzieć najważniejsze założenia tego projektu. To oczywiście, co jest najbardziej, myślę, że niektórych bulwersujące wręcz, że okręgowi inspektorzy pracy będą mogli wydawać decyzje administracyjne stwierdzające istnienie stosunku pracy, jeśli uznają, że w danym przypadku powinna być zawarta umowa o pracy zamiast no, chociażby umowy zwykłej, umowy cywilnoprawnej, umowy zlecenia, czy też umowy o dzieło. Dotyczy to także również umów B dwa B. Co więcej, taka decyzja przewiduje się, że ma być natychmiastowo wykonalna w zakresie skutków prawa pracy, czyli jeśli chodzi o obowiązek wypłaty wynagrodzenia, zgłoszenia do ZUS, a skutki podatkowe i ubezpieczeniowe za okres przed wydaniem decyzji będą wstrzymane do czasu upływu terminu odwołania lub prawomocnego wyroku sądu.
A na cały odcinek zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a.